Adidas Smart Ball ma wiele funkcji, które każdy by sprawdził chętnie. Dlatego wziąłem ją dzisiaj do mnie na trening, żeby zobaczyć, kto z nas ma największe kopyto. Jest ten, jest szybkość, jakie są obroty, w jaką część została uderzona i
A łazisz, łazisz. Która pi- nawet która noga?
tą nogę to są już na początku, którą kopiesz, że on wie po prostu, w którą stronę się kręciło.
A. Ja, ja będę lewą.
I potem są jeszcze takie wyzwania, że masz takie strzały, na przykład jak tam Beckham piznął i żebyś zrobił tak samo, nie? Tak samo podkręcił i tak dalej.
Dobra.
Z tym, że jak bramkarz wybroni, to on i tak sobie obliczy na podstawie kopnięcia, jaka by była trajektoria bez żadnego zakłócenia, nie?
No fajnie.
Przed kopaniem naciągnijcie jeszcze, chociaż po,
Więc no jakbym piznął piłeczkę.
Dobra,
po troszku.
No, bo nie rozjebali.
to pierwszy.
To było...
sto dwanaście.
No proszę.
Dobra.
Daj, daj, bo latać do Lidla.
Zaraz wyszło sto cztery.
Nie.
Co jest to?
dwieście dwadzieścia z lampą!
sto osiem i bonus za lampę z Lidla.
sto osiem?
sto pięć. Kurwa, mam jebnięcie.
Ile? sto pięć?
Ta.
No. Uuu.
sześćdziesiąt osiem.
sto dwa.
sto dwa. Ładuj, Mario.
No.
Ta.
Chyba włączyli.
Niech wierzę.
Ładujemy po tych poprzeczkach.
osiemdziesiąt pięć. Tak samo będzie dziewięćdziesiąt osiem.
sto dziewięćdziesiąt trzy.
Piłkę sprawdzam nie tylko na treningu, ale zaprosiłem też moich czytelników na boisko, na którym zawsze testuję cały sprzęt, który mam. Miało się zjawić wielu, zjawił się tylko jeden. Ma szczęście, bo wszystko dokładnie mu opowiem, wytłumaczę i będzie moim jedynym super testerem. Tablet też jest załadowany, więc mógł sobie ładować do wagi. I ogólnie... Dobra, strzel coś. A, na Instagram leci.
No będzie.
Dobre, dobre. Dobra, lecisz. Szczytuję, szczytuję. Okej. Lecisz. Uuu! <laughs> Tutaj chyba będzie problem ze ściągnięciem danych, a piłeczka wyleciała za boisko hen.
Co jest, nie ma? Najdroższa piłka, jaką mamy, jakoś najczęściej chce się zgubić. Lepiej pomogę szukać. To zobaczymy, no przecież po, po to tu jesteśmy, czy będę na drugim końcu boiska, to ściągnie. Dobra, no to czekaj, odpalam mapkę. <coughs> um, a, no i, i właśnie, niby powinno się uderzać, tak jest przynajmniej w, w instrukcji, w, te, w ten tutaj znaczek, ten mi, więc piłka powinna być tak.
O.
O, zresztą tak jak tu jest, w tą stronę powinna lecieć, nie? Dobra, odpalam, odpalam. Kick again. Czekaj. Czekaj, czekaj, bo się łączy. Niby straciło połączenie, nie wiem czemu. Halo, wszystko ładowane było. Dobra. Tak jest. Zobaczymy.
Jak to pomierzyło?
Na razie ściąga. sto jeden na godzinę.
Ej.
Tak się wydaje, że pokazuje uderzenie zgodnie z tym, co było, nie?
No właśnie w miarę tak.
Że tak w miarę w centrum piłki. Dobra, to może wpierw popróbujemy sobie tą siłę, zobaczymy, czy tak jakby ty powiesz, czy myślisz, że... O, zrobimy tak, ty, ty powiesz, czy myślisz, czy strzelałeś szyb...
Teraz ostatnie.
mocniej i zobaczymy, czy się sprawdzi niż, niż poprzednio. Dobra, to czekaj.
To już mówię, jak będzie, ja ci powiem, czy mocno.
Jedziesz.
Moim zdaniem mocniejsze.
Mocniejsza, zobaczymy. sto dziewięć, racja.
Czyli trochę mocniejsze.
Mocniejsza. Dobra, dajemy.
Trzeba w bramkę to strzelić.
Dajesz. Ła, ale brama.
Mocniejsza będzie.
Lżej?
Wydaje mi się, że będzie lżej.
Dobra.
Będzie lżej.
O, dziewięćdziesiąt sześć.
A trajektorię pokazało tak w miarę właśnie.
Pra- prawie idealnie w środek. A, wiesz co? W ogóle nie sprawdzałem.
Właśnie ciekaw tej...
No pokazuję to w ten sposób.
Czyli pokazuje po prostu na zasadzie opadania, tak jak prawa fizyki.
Wiesz, no tru, trudno powiedzieć, w którym momencie tutaj uderzyła w bramkę, nie?
No.
Bo tutaj gdzieś tak naprawdę istnieje ten punkt, w którym, w którym uderzyła.
No, aż racja.
Tu, aha, tu można tu. Ha.
No tak nie. <laughs> Czyli pokazuje wedle praw fizyki, że tak powiem, jakby opadała na ziemię.
No, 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 no tak, tylko mierzy to sobie na podstawie tej teoretycznej mocy uderzenia i punktu kopnięcia piłki, nie?
No. Tak, tak.
No bo w...
No.
I, i żadnych innych danych nie dostaje, więc musi tylko na podstawie tego. A potem może spróbujemy sobie właśnie taką podcinkę, czy coś takiego i zobaczymy, czy faktycznie nam tak pokaże.
No.
Dobra, ale na razie jedziemy z tą, z tą mocą. Okej. Ale ustawiłeś chyba nie tak, jak po, powinna.
No trochę, a no bardziej.
No, dobra.
Nie, nie zrobiło trzy tylko?
Nie, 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 nie.
To było. Około osiemdziesiąt.
<laughs> Zobaczymy. Koło osiemdziesięciu, tak? Dobra. osiemdziesiąt dziewięć.
osiemdziesiąt dziewięć.
Okej, to teraz spróbujmy zobaczyć, czy ta trajektoria się zgadza z tym, co, co pokazuje. Spróbuję jakąś taką podcineczkę właśnie. Zobaczymy, czy pokaże taką samą trajektorię i pokaże punkt na piłce, czy jest odpowiedni. Ciach, lecisz. O. No, pokazało tak od dołu, faktycznie, zobacz.
No, gdzie to?
Nie? Ja zobaczymy ta trajektoria.
Kręciło się w miarę?
No, no niby taka trochę... Te, też, wiesz, no kurczę. Nie szłoby, a spróbuj tak typowo, wiesz, żeby w ziemię.
No, no typowo. Może być kilka prób.
No.
<laughs>
O, te, teraz powinna być ewidentnie wyższa trajektoria.
Teraz, a, dobra, rozumiem.
O, czy wyższa jest, a punkt uderzenia piłki? Niby taki sam. No ale faktycznie, jak sobie pomyśleć, no też nie uderzysz piłki tutaj na samym dole, no bo byś musiał spod ziemi kopać.
No dokładnie.
Więc, no...
Jedynie można chyba, że na tej zasadzie może ją.
Tu jest jeszcze coś takiego jak wartość podkręcenia i jednostka jest R P M.
No ale to, to też nie odczyta jako uderzenia, myślę, nie?
R P M to nie wiem, rotations per minute, obroty na minutę, być może, ale nie sprawdzimy tego, nie ma opcji. Byśmy musieli mieć super dobrą kamerę, żeby policzyć w ciągu tego czasu, ile było obrotów. O, nie mamy takiej niestety, aż dobrej. Dobra, co jeszcze możemy zobaczyć? Takie boczne podkręcenie może spróbujemy.
Nie. No, no spróbujemy, zobaczymy.
Bo powinno pokazywać ogólnie trajektorię taką jakąś, że po łuku idzie, nie?
No dokładnie, bo do tej pory pokazuje tak.
Dobra. No, to tylko jest wertykalnie. No, jest miejsce inne.
O, jest z boku. A,
I?
ale pokazało tutaj.
Dobra, a pod kątem? A jest, jest pochylona.
Aj!
Jest.
O, to bardzo dobrze.
Dobra.
I też pokazało, do, kręciła się też rzeczywiście inaczej było pokazane.
No, jest pochylona. Dobrze.
Ale fajne.
Dobra, to zobaczymy te inne opcje. Ale podsumowanie tego trybu.
No.
W tym trybie tak no po prostu czyste strzały, jak to odczytuję. To wydaje się, że różnice między Yy, między siłą strzałów odczytuje dobrze, bo zawsze jak powiedziałeś, strzeliłem słabiej, to było słabiej, mocniej to mocniej.
No mo mocniej, bo tak. Mniej więcej można było określić, jaka jest siła.
No, nie możemy tylko powiedzieć, no czy to tak naprawdę są realne odczyty, czy faktycznie ta prędkość była tą prędkością rzeczywiście, no ale to, to że te różnice są takie, jak się wydaje, no to jest yy, dobra oznaka, że również ta pozostała, ta reszta powinna być ok. Pokazuje dobrze za każdym razem praktycznie punkt, w którym, w który kopnęliśmy piłkę. Eee, pokazuje różnicę między tak jakby wysokością lotu piłki i tą trajektorią, ale nie, wydaje nam się chyba, że nie do końca pokazuje ten łuk, kiedy jest tak e, kopnięta, bardzo podkręcona od boku, że nie pokazuje tej trajektorii tak dobrze.
Rzeczywiście tak.
No bo to jest na przykład z ostatniego strzału, no to w żadnym momencie ona tak nie leciała. Dobra, czy, czyli mamy to, to zobaczymy te, te inne tryby. Ok, to lecimy. Mamy tak, Get Better. I tutaj mamy kilka opcji. Ball Mastery. Co to jest? Wow!
Hm.
Musimy mieć połączenie z netem, nie? Mamy jakiś filmik pokazujący ćwiczenia. No dobra, aha, to, to ja jakoś nie rejestruję, tylko trzeba sobie...
No ćwiczenia po prostu. Tak.
Ale fajnie, bo podzielone na podstawowe i jakieś elite.
To no, żeby się nauczyć, tak.
Co zobaczmy sobie.
Wyższy poziom.
O, ale to wciąż są takie po-, podstawowe raczej te ćwiczenia, tak czy inaczej. Ale fajnie, że coś takiego jest. Lepiej, że jest, niż żeby miało nie być. Okej, i teraz power. I tutaj mamy jakieś wskazówki. Postaw stopę, uderz. No dobra, zobaczymy, co to nam tu pokaże.
Z miejsca?
No, znaczy, czy, czy z miejsca? A chyba tak, chyba tak, bo to jest sama siła strzału. To zobaczmy.
Idziemy?
No. Ciekawe. No dobra, jest pokazane osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę było. I... Dobra, i teraz jest coś takiego jak notatki trenera tutaj. Skup się na trafieniu w cel. Możesz mieć najlepsze uderzenie na świecie, ale jeśli nie trafisz w cel, to piłka nie wpadnie do bramki, wiadomo. Nie, staraj się nie uderzyć za mocno. Dopóki nie opanowałeś uderzenia, staraj się budować mięśnie, nie, budować pamięć mięśni dobrą techniką. No dobra wskazówka, że właśnie, że mięśnie się przyzwyczaiły do oddawania takiego strzału, który trafia w bramkę, a potem dopiero... Dobra, kurczę, to się nawet ja czegoś nauczyłem, no.
Żeby wszystko weszło w nawyk.
Żeby oddać lepszy, mocny strzał, rotacja powinna być poniżej stu pięćdziesięciu i tutaj myślę, że R P M to jest obrotów na minutę. No dobra, czyli żeby się nie kręciła po prostu. Okej, i mamy kick again, no to kick again. I zobaczymy, czy nam tu pokaże jakiś progres, czy coś.
Też miejsca?
Dobra, zobaczymy. Notatki trenera. Pamiętaj, żeby postawić stopę dokładnie w ten sposób, obok piłki.
Czy może jednak ma być ten rozpęd, nie wiadomo.
I tu mamy... Znowu mamy...
No, za bardzo było.
Dobra, to są jedyne... No dobra, to zobaczymy, co przy trzecim. Pierwsze instrukcje były przydatne, były fajne, ale te następne już są takie, no nic nie mówiące. Dobra.
O.
Zobaczymy.
Za bardzo też z boku. Czyli nie uderzyłem wewnętrzną, może o to chodzi.
Hmm. Nie.
Znaczy prosto.
Czy usztywniłeś stopę? Czy usztywniłeś kostkę kopiącej nogi? Jeżeli, no, czy u, u, usztywniłeś... Czy nie luźną stopą, czy w kostce miałeś sztywną, napiętą, no wiadomo. E, trenerzy mówią, czy miałeś obciągnięte palce.
Tak, ale bardzo dobre wskazówki.
No. No, wskazówki dobre, tylko zastanawiam się, czy to jest serwowane na podstawie, no ch- chyba nie w kontekście tego, jak uderzyłeś, tylko po prostu co strzał to serwuje jakieś te.
Fajne. Tak, a z automatu czy na podstawie strzału? No.
E, jest to jakieś wyjście, no na pewno. Tak jakbyś mógł przeczytać wszystkie wskazówki, to byś przeczytał i nie strzelał w ogóle, nie? A tak to... Dobra, no pięćdziesiąt osiem, jest obrót. Świetny strzał. Hmm, ciekawe skąd. Z najlepsi zawodnicy zawsze mają w głowie obraz, jak chcą strzelić, zanim strzelą. I że jak dokładnie? No to kurczę, nie tylko najlepsi, każdy tak. <laughs> Tylko najlep na, na najlepszym to się sprawdza, a <laughs> u nas tylko obraz pozostaje może.
Każdy jakoś planuje, celuje. No.
<laughs> Dobra, no to nie będziemy tak tutaj robić stu strzałów, żeby odkryć wszystkie, wszystkie wskazówki, ale to, to jest fajne.
No, co innego.
W tym Get Better co mam jeszcze? Uderzanie. Tutaj mamy różne, mamy tak, uderzanie piłki, uderzanie na siłę, yy, obok, obok muru, nad murem i knuckleball.
To jest na siłę, to jest tak. Obok muru.
Kurczę, knuckleball to jest coś ta, takie, taki strzał, którego nie było, jak ja byłem na przykład w gimnazjum czy liceum.
Tak.
Czy, po prostu nie było tej nazwy. Ja do teraz nie wiem, o co chodzi z tym. A że piłka ma jakoś tak lecieć, zmieniać e, trajektorię lotu, tak? W trakcie kiedy leci, że ma jakoś tak nieprzewidywalnie lecieć.
O, jak
Dobra, to zrobię, zrobimy tak, ja nie wiem, o co w tym chodzi, to ja to sobie zostawię i potem sam obczaję.
taki Ronaldo.
A czemu nie ma next? Takie opcje i wszędzie są jakieś wskazówki. Dobra, to jest fajne. Następne challenges, yy, czyli wyzwania. I mamy wyzwania na siłę i wyzwania pro. Czy, czy swoje uderzenie jest takie same jak profesjonalisty? I to jest chyba najfajniejsze. Na lewą stopę, na prawą stopę. Dobra, a hej, back. A tutaj mamy powiedziane, jaki to jest zawodnik, czy coś? Dobra, na, na głęboką wodę cię rzucimy.
Mamy tutaj pokazany strzał na filmie. Zrobimy screena. A i ma być szybkość siedemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę i trzysta trzydzieści obrotów na minutę niby.
Obrót.
No dobra, ale nie wiemy, co to za piłkarz strzelał tu, bo tutaj nie ma chyba. Czy to jest w ogóle jakiś ich piłkarz Adidasa? Trudno powiedzieć. Dobra, robimy start. Tak naprawdę, no to wiadomo, że nie mamy tu ani muru. W tym punkcie możemy spróbować ustawić. No gdzieś, gdzieś tu chyba. Zobaczymy, czy strzelisz tak samo.
To i trzeba jeszcze.
A ciekawe, czy pokażę to jakoś w kontekście. Tylko porówna te dane, pewnie liczbę obrotów i twój strzał sześćdziesiąt siedem, a pro siedemdziesiąt osiem, a liczba obrotów większa.
To. Czyli dalej. A. Czyli lżej trochę.
I po-, porównuję tutaj trajektorię na, na tym twoją i, i piłkarza. No, dosyć fajny chyba. Porównuję. Porównuję te obroty i siłę, no jakbyś miał mur. Ciekawe, to by było fajne tak naprawdę ustawić tą odległość, ustawić ten mur i jakbyś kopnął tak samo, z taką samą siłą i obrotami, to by, czy by przeleciało tak naprawdę, czy by nie walnęło w mur i tak dalej.
Może trochę dalej by musiał być. <laughs>
Dobra, tu mniej więcej wiemy, o co chodzi. Szkoda, że nie jest pokazane, nie ma takiego Beckhama i tak dalej.
No kto, no właśnie, że czyje to nogi.
Bo, bo to jest, dzieciaków to, dzieciaki to by jarało, nie?
Nazwiska kojarzą.
Że o dobra, tak samo jak Beckham, a tutaj nie wiadomo, kto to jest.
Jak Beckham, tak.
I jest książka rekordów. Aha, można zapisać uderzenie do ulubionych, jak jakoś niesamowicie fajnie uderzyłeś. Top Power Kicks, czyli naj, naj... Łe, patrz, ale fajnie zrobione. Robimy screena.
Statystyki.
Ciach. Jest jakiś kalendarz? Kalendarz chyba, tak? To są dni?
Nie wiadomo.
Ósmy. Dzisiaj jest ósmy? Ósmy, tak, zgadza się.
Ósmy będzie, tak.
Aha, no bo tu mamy miesiące.
Tak, miesiąc, rok.
Ale fajnie i pokazuje, w jakim dniu było naj, najmocniejsze uderzenie. Czyli kurczę, jednak e, rejestruje, a tutaj mamy w ciągu roku.
Wszystko jest zapamiętywane.
Rejestruje, czyli jak byśmy sobie używali piłki tylko podczas meczu w trakcie dnia, no to przynajmniej odczytamy, jakie było najmocniejsze uderzenie tej piłki w trakcie meczu. Fajne. Średnia prędkość i najlepsza sto dziesięć. Czyli do ciebie należy rekord. A rekord roku? No i tak strzeliłeś najmocniej, najmocniej niż u mnie w klubie.
No. <laughs> Rekord roku mam.
Rekord roku, brawo. Aha, i tu mamy jeszcze na prawą stopę, na lewą. To też fajnie, że możemy sobie trenować lewą i patrzeć, no i, i patrzeć, jakie mieliśmy najlepsze uderzenie lewą.
A można sprawdzić gorszą.
O, to kurczę, o tym w ogóle nie wiedziałem, a to jest bardzo fajne. I to samo mamy tutaj nie tylko na siłę, ale też na obroty, dokładnie. Dobra, fajne, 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 fajne.
Ale fajny, gadżet fajny.
No, bardzo dużo mu dają te opcje takie dodatkowe, które praktycznie w tym programie stworzyli, nie? Te, te wskazówki trenera, to było fajne.
Dokładnie. To właśnie nie wiadomo, czy to na zasadzie automatu, czy...
Mi się wydaje, że tak, no. Chociaż tam mówi, czasem tak, czasem nie, bo niektóre tak na przykład, że tam dobry strzał.
O.
Tylko nie wiem, czym ten dobry strzał się różnił od tych innych, że on był dobry, a tamten nie, no nie wiem.
Ale bardzo fajne te wyzwania, te, tych, nasze wyzwania, tak żeby odwzorować ten strzał. Tylko że mogłoby być rzeczywiście napisane jaki piłkarz.
No, tylko ty... Dokładnie. Tym bardziej, że mają, przecież Adidas ma, Adidas ma na przykład, zrobił tak, czego inne marki w zasadzie nie za bardzo mają.
Kontrakty z Adidasem przecież.
No tro, trochę mają, ale nie tak bardzo jak Adidas. Że jest ten Beckham, Zidane, którzy już pokończyli, ale dalej dla wielu ludzi są tak jakby, no, są takimi samymi influencerami jak, jak piłkarze, którzy ciągle wciąż, wciąż grają, nie?
Nie, tylko... No i ikonami.
O, oni by w tej apce wystąpili, no to by było super. Tym bardziej, że no, na taki sprzęt to jednak ktoś tam starszy może sobie pozwolić. No ci starsi pamiętają tych zawodników. <laughs> Ale cię tu.
O, że się roz...
Dobra, pokopaliśmy sobie trochę Adidas Smart Ball. Eee, myślę, że przejrzeliśmy wszystkie opcje, które były na tablecie do zobaczenia wraz tutaj z czytelnikiem Jachem, który zaszczycił mnie swoją obecnością na testach. Jako jeden z kilku, którzy obiecali, że przyjdą. Rózga dla Was. Eee, jakie są twoje wrażenia? Jak Ci się podoba to, to w ogóle, co Adidas nam daje w tej, w tej aplikacji i to, jak to wychodzi w użytkowaniu?
Znaczy, moim zdaniem y, bardzo fajnie w aplikacji jest y, opcja wyzwań, które na końcu sprawdzaliśmy, gdzie można porównać swój strzał y, z pokazanymi w aplikacji. Niestety minus y, dla Adidasa za to, że nie ma napisane, czyje to są strzały, na przykład nie ma znanych nazwisk typu Beckham, czy tam Özil albo Zaki na przykład.
Zaki, nie ma Zaki. <laughs>
<laughs> Może w następnej aktualizacji. Y, fajna zabawka. Yy, przetestowałem swoją siłę strzału, wydaje mi się, że jest adekwatna. Yy, można ocenić, czy rzeczywiście strzał był mocniejszy, czy lżejszy. Naprawdę dla tych, którzy chcą to sprawdzić, to polecam.
Dobra. Mi też się wydaje, e, wszystko co powiedziałeś, to według mnie też, też jest prawda, jak, jak to wypadało. Przede wszystkim od tej strony software'owej duż, dużo Adidas ma do zaoferowania, jeśli chodzi o tą piłkę. A podsumowanie wszystkiego testów, które jeszcze ja sam będę przeprowadzał, bo jeszcze wrócę na boisko i sobie poszczelam i spróbuję to jakoś bardzo dogłębnie wszystko splądrować. Oczywiście będzie w recenzji, która na stronie jest gdzieś tam pod tym filmikiem. A jeśli weszliście prosto z YouTube'a, to link do recenzji jest w opisie filmu, tak jak jeszcze pewnie kilka odnośników do innych materiałów na temat Adidas Smart Ball. Trzymajcie się, tepomaniacy. Dobra.